Jeden z ciekawszych mitów olejowych brzmi tak. Nigdy nie zmieniaj oleju, ponieważ olej, który był wlany przez fabrykę, jest najlepszy. Zmiana marki może źle wpływać na kondycję silnika. To nieprawda. To brzmi nawet śmiesznie. Pamiętajmy, że cała wiedza inżynierska ukryta jest w instrukcji obsługi waszego samochodu. Zatem sprawdźmy w przypadku instrukcji B M W. Informacja jest bardzo jasna. Norma B M W Long Life zero cztery. I taka informacja znajduje się również na bańce olejowej. Zobaczmy, jak to jest w przypadku Hyundai'a. Hmm, tu też nie ma marki olejowej. Są wszystkie informacje dotyczące norm olejowych, które muszą się pokrywać z normą na opakowaniu oleju. Tak samo jest w Fordzie, z tym, że tutaj powstał nowoczesny produkt do silników EcoBoost, jedyny w swoim rodzaju. Przejdźmy zatem do Audi. W Audi jest ciekawa historia, ponieważ w instrukcji obsługi jest taka informacja, że norma i homologacja znajduje się na naklejce pod maską. A więc sprawdźmy. Faktycznie jest homologacja i taką samą homologację posiada olej, który mam przed sobą. Czyli do tego samochodu jest najlepszy. Jeśli nie masz dostępu do instrukcji obsługi albo dostępu do wiedzy, jaki olej do Twojego silnika powinien być wlany, zapraszam Cię na naszą stronę. Tam w sekcji Dobierz olej dobieramy olej zgodnie z homologacją producentów.